Witam Was, moi drodzy, w pierwszym odcinku, w którym będę mówił pięć moich ulubionych rzeczy. Lecz dzisiaj będę mówił o pięciu ulubionych moich zawodnikach i pięciu ulubionych klubach piłkarskich. Oczywiście przed rozpoczęciem filmu mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem. Jak tego nie zrobiliście, to zachęcam, żebyście tam klikali. Macie pięć sekund. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam nadzieję, że zdążyliście. Zostawcie jeszcze suba, najlepiej z dzwoneczkiem, a my zaczynamy film. Na miejscu piątym będzie Erling Braut Haaland z Borussii Dortmund. Lubię go, jest bardzo fajny, jest młody, rozwija się i naprawdę myślę, że będą z niego bardzo dobrzy ludzie. Idziemy do drugiego zawodnika. Moi drodzy, przepraszam Was serdecznie, ale wyszło na to, że musiałem zrobić krótkie cięcie i po prostu okazało się, że zniknął mi na chwilę internet i niestety film będę musiał kontynuować trochę później, ale to ponownie zrobię cięcie i zobaczymy się na reszcie tego materiału. Dobrze, moi drodzy, wróciłem naprawdę po krótkim cięciu i po prostu zrobiłem je i jednak udało mi się odzyskać dostęp do internetu, więc po prostu czwarty mój ulubiony zawodnik to Robert Lewandowski. Możecie sobie pomyśleć, dlaczego dopiero czwarty, przecież jest z Polski. No prawda, ale jest paru jednak zawodników, których lubię bardziej od Roberta Lewandowskiego, ale on też jest kozak. Więc zaraz przejdziemy sobie do trzeciego. Dobrze, może mi się tym razem uda po prostu y, zrobić tak, otworzyć, o, tu jeszcze był Haaland. Może mi się uda zrobić tak, o, udało mi się otworzyć nową kartę. I jak zaraz będziecie, y, jak zaraz zdążycie zauważyć, moi drodzy, to zaraz pokażę wam na miejscu trzecim, kto się znajduje. Na pewno bardzo dobrze znacie tego zawodnika, bo jest on y, naprawdę popularny i bardzo fajny. Gra on w klubie, który jest największy, gra w lidze angielskiej. Już macie bardzo dużą podpowiedź i zaraz zobaczycie, co to będzie za piłkarz. Wiecie, moi drodzy, jesteśmy na trzecim piłkarzu i jest to Marcus Rashford z Manchesteru United. Jest on na trzecim miejscu, ponieważ Manchester United też znajdzie się, uwaga, w tych pięciu moich ulubionych klubach. Więc zobaczycie, na którym będzie miejscu Manchester.
Ale jednak postanowiłem, że z tymi klubami zrobię oddzielny odcinek i wrzucę go jutro. Po prostu tak uważam, że tak będzie lepiej. Ale widzicie, to jest Marcus Rashford. Mówiłem, że na pewno go znacie. No niektórzy mają prawo go nie znać, ale jest on według mnie bardzo popularny, tym bardziej w lidze angielskiej. Przechodzimy do drugiego zawodnika. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już, uwaga, uwaga, na drugim. Tak, właśnie na drugim zawodniku. Jest nim, jak sami bardzo dobrze widzicie, chyba jeden z najlepszych zawodników, jaki nie wiem, nawet może i najlepszy według niektórych. Według mnie jeszcze nie. Jeszcze są troszeczkę lepsi. Nie wiem, może Ronaldo jest lepszy, nie wiem, jak uważacie, może piszcie w komentarzu, wiecie, jak uważacie, kto jest lepszy, Mbappé czy Ronaldo? Według mnie jednak Mbappé, dlatego wybrałem go na drugie miejsce. Ale pytacie się, dlaczego nie na pierwsze. Zobaczycie, na pierwszym miejscu jest prawdziwa legenda futbolu. Możecie sobie pomyśleć, może Maradona, a może Ronaldinho, przecież oni w sumie też nie grają, prawda? Nie, ten człowiek jest, jeszcze gra, ale uwierzycie mi, jest to prawdziwy potwór. Uwaga, uwaga, moi drodzy, na pierwszym miejscu znajduje się Zlatan Ibrahimowicz. Możecie troszeczkę słabiej widzieć, o, teraz powinno być w sumie trochę lepiej, ale przepraszam za to. W ogóle przepraszam, że nagrywam też z telefonu na laptop, ale dziś tak od maja powinno się zacząć, żebym nagrywał albo z laptopu, albo może nawet z telewizji. Zobaczymy, moi drodzy, ale dobrze. Przejdźmy do rzeczy. Na pierwszym miejscu znajduje się, jak już mówiłem, Zlatan Ibrahimowicz z A C Milanu. Jest on moim ulubionym piłkarzem. Ma on aż czterdzieści lat i jeszcze gra. Wielkie brawa dla niego. A my kończymy już ten film. Po prostu, moi drodzy, gaszę komputer. A ja mam do was jeszcze takie jedno pytanie, moi drodzy. Czy zostawiliście już łapkę w górę? A jak nie, to możecie to zrobić. A ja się z wami będę żegnał. Na razie.